Can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Witajcie kochani na kanale, zapraszam na zdrapki. Dzisiaj mam jedną całkowicie dla mnie nową zdrapkę, kocham zdrapki. Neonową, już kiedyś miałam, drapałam, ale niestety nic nie było. Może tym razem coś się trafi. I lotek. Tutaj ta zdrapka jest dla mnie w miarę szczęśliwa, że zawsze jakieś chociaż 2 złote się trafia, więc pokusiłam się o nią kolejny raz. Dobrze, to może zaczniemy od tej neonowej, bo bardzo fajnie wygląda. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź siódemkę czerwoną i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. Znajdź diament i przypisaną wygraną pomnóż razy 3. No to drapiemy. Jest czerwona, ale trójeczka niestety. Siódemeczkę byśmy woleli. Jest dziewiątka, dwójeczka, dziewiątka znowu, czwórka, ósemeczka, znowu ósemeczka. Zobaczcie, jak się powtarzają dzisiaj. Dwie dziewiątki, dwie ósemki, a siódemki jak nie ma, tak nie ma. Trójeczka kolejna, czyli do pary, ale to nie ta zdrapka. Szóstka. No i ostatnia szansa, żeby się trafiła chociaż jedna siódemeczka. No ale niestety. Szósteczka, czyli no nowa zdrapka kolejny raz nie przyniosła mi farta. No to może teraz tego lotka. Znajdź słonika pod warstwą ścieralną i wygraj kwotę z pola wygrana. Jest krab, jest ślimak, jest owca, jest wiewiórka. No czyli niestety zobaczymy, co tu było. 20 zł. Dobrze, no ale niestety słonik tym razem się nie pojawił. I ostatnia zdrapka, tak jak mówiłam, całkiem nowa dla mnie. Kocham zdrapki. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Jeżeli znajdziesz serduszko, wygrałeś 20 zł. Więc najpierw zdrapiemy wygrywające liczby. 23, 22, oj, będzie ciężko, bo jest bardzo blisko. 32 i ostatnia z wygrywających liczb to 11. No to drapiemy.
35, 21, no bardzo blisko, ale niestety to ani 23, ani 22, 31, bardzo blisko, 25, 01, 28, no jak na razie, słuchajcie, to nie bardzo, 06, 19, również nie ma, 29, 24, również bardzo blisko, ale to nie ta liczba, o którą nam chodzi. 18, również nie ma, 8, 2, 9 i ostatnia szansa, 26, czyli kocham zdrapki również okazała się, no dzisiaj nie trafiona, słuchajcie, ale nie poddajemy się, gramy dalej. Pozdrawiam wszystkich zdrapkowiczów, wszystkich moich widzów, wszystkich, którzy grają zdrapki i co? Do następnych zdrapek i do